Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na pastę z ziemniaków i makreli, czyli super prosty dodatek do kanapek, oryginalne smarowidło do pieczywa. Zapraszam do oglądania filmu. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Z wędzonej makreli wyjmujemy szkielet i ości, a następnie kawałki mięsa przekładamy na płaski talerz. Rybę starannie rozgniatamy widelcem. Opłukany szczypiorek drobno siekamy. Do miski przeciskamy przez praskę ugotowane, wystudzone i obrane z łupin ziemniaki. Do ziemniaków dodajemy rozgniecioną makrelę, posiekany szczypiorek oraz majonez. Całość doprawiamy do smaku solą oraz czarnym pieprzem i dokładnie razem łączymy. Tak przygotowaną pastę podajemy z pieczywem. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowitedania.com.